Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w materiale z budowy Golfa dwójki. Dla mnie bardzo ważny materiał, ponieważ jest to mój prywatny samochód, samochód zlotowy. Doskonale znacie tą furę. W tym momencie, dosłownie dzisiaj mam urodziny, także możecie mi życzyć wszystkiego najlepszego. Najlepsze by było dla mnie to, żeby przy strojeniu silnik nie wybuchł w tym samochodzie, a w tym momencie łapcie intro. W tym momencie wyciągamy silnik z Golfa dwójki, który siedział przez poprzednie sezony. Jest to silnik 1.9 TD AAZ, wystrojony na 200 koni, też fajny potwór, aczkolwiek zmieniamy go na 1.8 turbo przygotowany pod 500 koni. Także też będzie fajny sprzęt, będzie ziać ogniem, będę troszeczkę bardziej mógł się porównywać do Dudusia, chociaż i tak mi wiele z tego gościa brakuje. Fun fact, silnik dieslowy poszedł do Gdańska, do mojego dobrego znajomego, też wylądował w dwójce. Drugi fun fact, ładowaliśmy go z Kacprem Łapetą, plecy go bolą do dziś, mniej więcej to było z pół roku temu, także generalnie silnik niesie za sobą dużo pięknych wspomnień, jak i wiele dymu i smrodu. W następnym ujęciu zobaczycie, jak Golf jedzie do blacharza, spędził tam kilka miesięcy, był prostowany na ramie, była wstawiana podłużnica, auto ma swoje lata, aczkolwiek robimy, żeby było tip top.
Siedzimy na pewnym zlocie i Hubi pyta się mnie, czy włożymy 1.8 turbo do niego do auta. Mówię, spoko. Po najniższej linii oporu. To jest właśnie najniższa linia oporu, kurwa, nie?
Nie ma, nie robimy, kochani, niskich lotów. Nie pierdolę się w tańcu albo grubo, albo wcale, pamiętajcie. Albo ładna blondynka z dużą dupą, albo wcale, kurwa. To było... Twarda niemiecka blacha, to jest kurwa niemiecki czołg, Golf dwójka.
Kurwa! Ale ci zajebał.
A few moments later.
No to co, kochani, szybka wstawka na koniec dzisiejszego dnia, czyli 24 marca. Mamy godzinę już prawie północ. Jesteśmy wyjechani niesamowicie, ale mamy złożone zawieszenie całe w Golfie na poliuretanie, na wózku polakierowanym, maglownica nowa, wszystko jest tak jak się należy. Następny zakres prac to będziemy wkładać silnik, a tam kolega myśli dalej, że to jest 1.9 TDI. Ale to jest praktykancik, więc niech się uczy. No i co? Widzimy się, myślę, że w środę. Także na razie.
The next day.
Czekaj, czekaj.
Czemu nie chciałeś?
Dobra.
Tylko że upierdliwie, ale siedzi.
Dobra, chuj wszystko.
No i właśnie, kochani, w tym momencie silnik wraz z skrzynią tworzy jedność. Ja i moje zakute 400 koni. No i Paweł. Dobra ekipa, co nie? <laughs> Montujemy klatkę, ale tym razem zawołam Pawła, bo powie tak. Nie zawołałeś mnie, jest spierdolony jak u Sajmera. <laughs> Paweł! Paweł! Siedziała tu, o, w tych właśnie kraterach.
On miał tak krzywo ją?
Tak siedziała u gościa.
Tak krzywo ją. Ja tego nie podbiję.
Co?
Ja tego nie podbiję, tak nie może być.
Tego nie podbijesz?
No krzywo jest. Klatka bezpieczeństwa musi iść prosto, tak.
No ale to jak masz to przyczepić?
No zaraz będziemy motać coś, żeby to zrobić, żeby to tak było. Złapiesz?
Trzymam ciągle.
Kurwa, rower też trzeba kupić.
Tego to nie nagrywaj, kurwa, no chuj będziesz pokazywał deskę od spodu. Jesteś jebnięta?
No.
Ale mocne.
Wymyśliłem tak. Tu będzie zbiornik, tu będzie swimming pool, tu będą pompy, dwie koło siebie. Tu idzie... O kurwa, musi iść tak. Tu idzie rozpórka, na rozpórce mocujemy filtr paliwa. Tu dajemy bulbulator i tu idzie klatka. Masz ten materiał cały?
Nie, jeszcze idę po resztę. Mam pierwszą część.
Dobry.
Ci dobrze tam byli.
Dieselek, benzynka.
No, potrzebujemy tak. Te boki, te słupki, lampy.
Tak. Słupki mam, lampę mam.
Tutaj.
Myślałem, że mi się tu uda łeb wsadzić.
Tu właśnie, kurwa. Nie miałem tego nigdy.
No to nie będziesz miał, ale będziesz mógł to rozkombinować.
Ale kupię to kiedyś.
No. I podłogę całą, żebyśmy włożyli całą podłogę, to dzisiaj byśmy zamontowali jeszcze te boki, zrobilibyśmy szyby boczne, roll bar.
I rollbar. To byśmy mieli od słupków.
Tak. I można byłoby walczyć z fotelami, to ktoś będzie walczył z fotelami.
Te przewody, co kazałeś, takie na dwa piny, trzy przyszły, w sensie piny.
Tak, ja wiem, bo to będę potem spinał, żeby przewody szły koło siebie, bo Hubert sobie wymyślił, że mu tak szły o pięknie równiutko.
No.
No.
Także maleńka, nie wiem, czy spełniasz moje wymagania.
Dobra, leć po resztę.
Ty, one
No nie wiem, na razie czekają chętnych.
są przyciemnione, czy mi się wydaje?
Są ciemne, no.
Ale folią? Tak, tu jest folia. Już były przyciemnione.
Ja to nie wiem, kurwa, ślepy jestem, stary.
Tu jest.
Patrz tu.
Gdzie?
O, w dół.
A, tu!
No.
Ta folia jest.
Szybka jedna. To jest ogólnie dosyć rzadki temat chyba. Ciężki do kupienia. Kiedyś to gdzieś kupiłem, a zobaczcie, jak ładnie wszystko.
Ale to zrobiłeś Tobą coś zrobić, no.
Wracając do tematu, jak już widzieliście przed sekundą, mamy tutaj całe centrum dowodzenia paliwowe, czyli dwie pompy z firmy M-Tuning, bak na indywidualne zamówienie i przewody w stalowym oplocie pociągnięte wewnątrz pojazdu przy nogach pasażerki, sexy blondynki mojej. Mamy również w środku akumulator, bardzo duży i bardzo drogi, ale również bezpieczny, bo jest żelowy, tak się mówi? Akumulatory są żelowe? Chyba żelowe, no chyba żelowe, jakoś tak to się mówi. W każdym bądź razie to jest ten lepszy, pod tym względem, że się nie wyleje. No jednak jest w kabinie. Mamy roll bar, sufit w alkantarze, no to już był, ale z ciekawostek mamy założone również uchylne tylnie szybki. Całe wnętrze w Golfie mamy, kochani, wygłuszone matą bitumiczną, żeby było troszkę ciszej, ale bardziej nie o to chodzi, a o to, żeby nie grzało tak od komory, od silnika, więc całe wnętrze jest wygłuszone. Wiązka została skrócona do minimum. Kable od lamp zostały puszczone w nowych peszlach. Wszystko Adaś, naprawdę szapoba. I działamy dalej. W tym momencie będziemy spinać teraz z Pawłem układ wodny. No i może kiedyś nim wyjedziemy. Może wyjedziemy. Oglądajcie dalszy postęp prac przy tym wozie. Naprawdę full liga względem prac i full liga względem płac. Bardzo drogo, ale bardzo dobrze. Liczniczek mamy na wzór oryginalnego, jaki był w Golfie. Tylko że jest elektroniczny. To nie jest takie tylko, to jest dużo. I jest wyskalowany do 300 na godzinę i do 8000 obrotów, a tak poza tym wygląda całkiem normalnie. Ale jest, o, jest, o, jest prestiż, jest prestiż, tu też, o. Zobaczcie, zobaczcie, o, gówno, gówno, ale jest, o, jest, o. No, także motamy dalej pracę przy Golfie.
Hubert właśnie kończy dokręcać ostatnią śrubkę i wsadził 1.8 turbo.
Tak. Dokładnie jestem na finiszu. Strasznie dużo pracy z tym silnikiem, nie powiem. No nie do końca to wszystko chce pasować, ale ogarnąłem. Instalację przerobiłem tutaj faktycznie pod taki clean look. Nie mówię, że jest to idealnie, robię to pierwszy raz, no ale walczę, walczę jak mogę, no nie do końca mogę liczyć na pomoc Rąsi, no ale staram się sam coś zrobić, no i no wiecie jak to jest. Każdy orze jak może na swoje tutaj, że tak powiem, rzepkę sobie skrobę. Młody mi trochę faktycznie pomaga dobrym słowem, ale no jestem strasznie zmęczony tą pracą przy tym aucie. Ale jak widzicie, efekty są faktycznie jakieś tam zadowalające. Z kolumną walczyłem tyle razy. Wyciąganie, wkładanie, a no.
Ogólnie mieliśmy cały materiał z tego, ale mamy takiego jednego montażystę. Stwierdził, że wszystko sformatuje.
Tak.
No i nie mamy wam jak udowodnić.
Tak. Nie mam jak udowodnić, po prostu już drugi raz miałem tego dosyć, no powiedziałem, że Paweł to zrobił. No po prostu Paweł później tylko poskładał na gotowo, no wiecie, już nie miałem siły. A ty co, Pinki? No i może kiedyś nim wyjedziemy? Je co nie wierzyli. Ale pożegnamy się na tle pięknego Miami, bo golfa w tym materiale już było bardzo, ale to bardzo dużo. Nie jest to ostatni materiał z golfa, ponieważ w tym materiale widzieliście kompleksową przebudowę tego samochodu. Nie wszystko oczywiście udało się zawrzeć na materiale. Chcieliśmy, żeby ten materiał był jak najciekawszy, oglądało się jak najpłynniej.
Ale będzie jeszcze drugi materiał dla tych bardziej takich weteranów ostrych akcji, czyli będzie strojenie fury i rolka, i strzelanie, i upalanie, i wyrywanie silnika, i urywanie półosiek. No nie wiem, może będzie, może nie. Także przeserdecznie zapraszam Was również do drugiego materiału, a tymczasem polecam i zapraszam do subskrybowania tego kanału, do lajkowania tego odcinka oraz komentowania i co najważniejsze, podbicia tego filmu, bo to bardzo dla nas wiele. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pozdro, skład!